Ameryki.
A dlaczego bez opisów?
Oni sobie tam nakleją czasami w Ameryce.
A swoje takie.
No. Ale też karetka, też na karetce.
Czyli będzie... Aha, czyli będzie cały rozbierany i będzie malowany.
No. No, tylko tapicerkę ściągnę i oni tu porobi takie, o.
No jest tutaj widać, że... No ale oryginalna karetka, kurde. A silniczek jak, fajnie chodzi? Czy też będzie coś?
Będzie się, tylko on chodzi na gazie. Będę musiał, bo jest zalony zbiornik paliwa, ropa jest wlona do baku, żeby nie rdzewiał ropa.
Aha. Aha.
Ja muszę spuścić, zrobić gaźnik i dopiero instalację elektryczną muszę zrobić.
Aha, i wtedy próbować na benzynie. I gaz będzie wywalony, tak?
Tak, gaz będzie wywalony.
O kurde.
No.
O, piękno. Na żółte zarejestrowany.
No. I pójdzie za granicę.
I to nie ma problemu, że na żółtych?
Nie ma. Zrobili jakąś tam wycenę, rząd wyraża zgodę, żeby poszedł za granicę.
O kurde.
No.
A ten Poloneza, co pan wysłał białego do Ameryki?
A już jest.
Jak to, zadowoleni?
Pewnie, chłopie.
Kurde.
Widziałeś go?
No ja byłem tu u pana.
No. Jeździ, chłopie, miał flagi miał zrobione dwie, wszystkie, kurde, chłopie.
A który to jest rok tego Fiata?
Chyba 90 któryś.
A jakie ma zegary? A okrągłe zegary ma, to będzie 90 albo 91.
Tak, no, tak, tak.
Aha, one tu w słupkach miały. Kurde, ale jeszcze wyposażenie w środku ma całe. Butle nawet. Jest miejsce tutaj w kombi. Kurde, no fajnie.
Ale tu już są zaszczepieni ludzie, człowieku, jeżeli chodzi o fanatyków. Robisz dalej tam, gdzie robiłeś?
Tak, cały czas, na Zakopiance.
No.
Kurde, ładny kolor tej tapicerki jest strasznie.
Jak?
Ładny kolor tej tapicerki, taki miętowy.
No oryginalna. Wszystkie miały takie przelatowe karetki.
Ładny, ładny. Ale te pierwsze te Fiaty, klasyki też miały taką miętową właśnie.
Właśnie o to chodzi, że karetki miały, że się zmywało i nie pękało.
Fajny, fajny. Taki. No tego to już, kurde, chyba że jeszcze gdzieś w muzeum by taką zobaczył i tyle. Silnik Poloneza.
Jak jeździli na Poloneza do Warszawy, bo on był
Mordeczki, wracam od znajomego, jak widzieliście fajnego Fiacika kombi, to jeszcze karetkę tam ma. Będzie właśnie poprawiał, rozbierał do malowania, jak słyszeliście. No i niestety fajny klasyk i jedzie za Wielkie Morze do Ameryki. No ale co zrobić, siłą nie zatrzymamy. A ja właśnie pogoda w miarę to przegoniłem Fiata. Byłem u lakiernika, zawieźć mu tam szparunki do tej WS-ki, co maluje. I wracam do domu. Dobra, Fiacior już odstawiony, przykryty. Jeszcze przy Audi muszę tam się chwilę pobawić. Ma przyjechać Radek, mamy tam przełożyć z pick-upa do jego Fiata aparat zapłonowy i będzie robił swoje próby, bo coś tam z jego aparatem nie gra. Przy okazji pochwalę wam się, jakie fajne prospekty udało mi się kupić do naszego garażu. Fiat Pickup. Pójdą na pewno w ramę i będą zdobić nasz garaż, ten nawet podobny do mojego. I tak to wygląda. Jeszcze pieczątka jest. Fajne, fajne. Dobra, ja szybko składam jeszcze sobie Audi i czekamy na Radka i coś tam jeszcze nagram, co dubiemy przy jego Fiacie. Wiecie, taki odcinek spontaniczny.
Ten z tym. Tak. I ten z tym tu. Pamiętaj, że później trzeba na kopułce zamienić do ciebie z powrotem te kable.
No.
No jeszcze nie wiadomo jak kurde u ciebie tam. Czy znowu też nie będzie jaj takich jak tu. Nie nic, będę się bawił z tym.
Dalej wali w gaź. Chyba że aparatem mu teraz przypóźni.
No przedtem nierówno chodził.
No.
Czyli go jest za wczesny.
Dalej nierówno coś.
Tak lepiej chodził, ale minimalnie. Może kwestia regulacji gaźnika, ale on mi nie faluje teraz na obrotach.
Przedtem ci falował?
Tak.
Kurde się od samego dołu łapie, a przedtem był problem, bo mi się na początku przylewał i dopiero szedł. No i no tylko go dotknę, on się budzi do życia.
Idzie, no.
A mi ją zajebał.
Co chcesz? A, kurwa.
Zaciągnąć tylko aparat.
Ale ciutko jakby kulał, kurwa, jeszcze. No idzie jak burza. No i Radek pojechał. Wyszło na to, że będzie musiał wymienić sobie aparat, ale gdzieś tam już na szybko znaleźliśmy elektronika, więc założę elektronika. Jeszcze tutaj parę słów na temat WS-ki. Kupiłem osłonę krótką łańcucha. Ciężko trafić oryginał, jak jest w ładnym stanie, to cenią dużo. Przyznaję się, kupiłem replikę za 45 zł. Patrzyłem na otwory przy silniku, fajnie pasuje, więc pójdzie tak samo w proszek z resztą. Stopki se spasowałem razem z ramą. Od razu tu dorzucam filtr do Fiata, tylko będę musiał sobie wyczyścić no dekil, żeby go nie piaskować, żeby go nie pogiąć, bo ten jest wyższy, ma tu kominek, więc lepiej będzie mi tam pasować. I tak przy najbliższym czasie, jak się zrobi ciepło, zamierzam przy pick-upie wymienić szybę, właśnie filtr, gaźnik wymienić, żeby to już przygotować Fiata do sezonu. BMK mają chłopaki zabrać, więc zrobi mi się tu trochę więcej miejsca, to zawsze można sobie tu zagrzać, posiedzieć, coś podubać. Ogólnie no to ciężko, bardzo ciężko z czasem, no bo to delegacja zostaje no sobota, to też się nie chce, no ale coś cały czas działam. Przyjdzie jeszcze jedna sprawa. <clears throat> Stwierdziłem, że tą blachę, ta jest górna, podparcie, ale tą przednią jednak ją będę reperował, bo ta replika co była, co miałem brać, gościu 170 zł chce za blachę, stwierdziłem, że pobawię się, spróbuję tamtą uratować. Zobaczę, jak to wyjdzie, jak nie, to najwyżej będę brał. Jak to skończę, to oczywiście wszystko pójdzie do malowania proszkowego, do piachu. Mam już trochę elementów do cynku przygotowane, więc coś cały czas działam. Muszę jeszcze rozebrać amortyzatory, co do chromu, to do chromu, zobaczyć, jak to w ogóle tam w środku wygląda. Bo nie jest to za ciekawie, to nie wygląda, no ale są nie do zdobycia te amortyzatory. Jedne znalazłem, gościu 7,5 stówy ceni, więc na razie się wstrzymuję. Więc tak to wszystko wygląda. Tak jak mówię, weźmiemy się za tą WS-kę. Jak widzieliście, jest już w podkładzie wymalowane. Niedługo będzie już w kolor, więc jak to wróci też z proszkowego malowania, więc zaczniemy coś działać. Nawet czy sobie do domu wezmę. Coś powoli będziemy po prostu tworzyć. Na dzisiaj kończę. Oczywiście pamiętajcie, jak się filmiki podobają, zostawcie jakiś komentarz, łapkę w górę i będziemy coś dalej działać. Trzymajcie się, na razie, cześć.